To jest długi weekend i postanowili się trochę polenić z Radiem Złote Przeboje, ale
24-godzinny wyjazd nad polskie morze rozpoczęliśmy w Mechelinkach, pojedziemy też do Pucka, a moim marzeniem zawsze było zobaczyć ten niezwykły, cienki pasek na północy Polski, Półwysep Helski. Miejsce idealne na to, żeby wybrać się tutaj na 2-3 dni, odpocząć, naładować swoje akumulatory. 24-godzinną wyprawę nad polskie morze rozpoczynamy w Mechelinkach. Teraz przemierzam plażę przy klifie, bardzo urokliwe miejsce. Znaleźć tutaj możemy molo, kilka restauracji, czegoż chcieć więcej. Nie wiem jak w sezonie, ale dzisiaj ludzi nie jest tutaj zbyt wiele, a więc jeżeli ktoś lubi dużo przestrzeni, spokój, to jak najbardziej miejsce godne polecenia. No i trzeba odwiedzić także Puck, bo jakże być nad Zatoką Pucką, nie odwiedzić tego miasta. Zatoka Pucka to idealne miejsce dla tych, którzy lubią sporty motorowodne. Zatoka jest spokojna, ciepła, ciepła woda jak najbardziej będzie zachęcała do kąpieli.
Oczywiście po drugiej stronie, czego nie będzie widać w tej chwili może w tych ujęciach, widać Półwysep Helski. Coś, co fascynowało mnie, można powiedzieć, już jako ucznia w szkole podstawowej na mapie. Najdalej wysunięty na północ ten pasek. Zawsze zastanawiałem się, jak on wygląda w rzeczywistości, czy z jednego brzegu widać drugi. No i tam zamierzamy dzisiaj wieczorem pojechać na zachód słońca. Zachód słońca niezwykły, bo jeżeli staniemy na Cyplu Helskim, będziemy obróceni w stronę wschodnią, a więc nad morzem słońca nie ma, ale za plecami na wydmach jak najbardziej. Dotarliśmy do najdalej wysuniętego na wschód miejsca na Półwyspie Helskim, a więc na Cypel Helski. Jesteśmy w porze zachodu słońca, tylko oczywiście słońce nie zachodzi tutaj nad morzem, a za naszymi plecami, nad wydmami. Odwiedzając plażę wokół Trójmiasta, trafiliśmy do Rewy i spotkaliśmy niezwykłą plażę kilkudziesięciu kajterów uprawiających ten niezwykle wyglądający, spektakularny sport. Wygląda ten sport niezwykle atrakcyjnie. Jakie są wrażenia na wodzie?
No, to jest coś niesamowitego. To jest połączenie deskorolki ze snowboardem i z nartami wodnymi.
Aha. Jak długo pan się tego uczył?
3 dni.
Back in the day. Back in the day.
Teraz jest gdzieś koło 22 węzłów, także taki wiatr no, optymalny do lewitacji, i dla kajterów.
Back in the day.
Mekka kitesurferów to jest Hel, paręnaście kilometrów na północ jeszcze. Tam jest bardziej płytko i to jest taka mekka, powiedzmy, rzeczywista Polski kitesurferów. Tutaj jest tak bardziej dla Trójmiasta takie miejsce. Rewa, Mechelinki i okolice, także Puck też.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Plaże w pobliżu Trójmiasta to idealne miejsce na to, aby spędzić tutaj długi weekend. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.